Kilka dni temu w mediach odtrąbiono sukces. Po postawieniu stopów zmalała ilość kolizji. To, czy zmalała, to dopiero się okaże po dłuższym okresie czasu. Choć trudno się nie zgodzić, że stojącemu autu trudniej doprowadzić do kolizji. Tak czy owak, znaki postawione są nielegalnie i niepotrzebnie utrudniają ruch. Bardzo często auta muszą się zatrzymać bez potrzeby. Tak jak te auta zjeżdżające ze skrzyżowania albo te wjeżdżające właśnie od strony Wojska Polskiego. Jak widać, do końca kadru od strony Urzędu Miasta nic nie jedzie. Teraz zwróćcie uwagę na autobus miejski. Oczywiście musi się zatrzymać, aby ustąpić pierwszeństwa przejazdu pojazdowi z lewej strony, po czym wjeżdża na skrzyżowanie. Jadąc dalej, musi się zatrzymać, chociaż z prawej strony nic nie nadjeżdża. Jak zobaczycie, zdąży pokonać ponad 100-metrowy odcinek drogi, czyli dojedzie do przystanku, kiedy dopiero pojawi się jakiś samochód nadjeżdżający z prawej strony. Jeszcze bardziej kuriozalny przypadek to stop przed wjazdem na pas rozbiegowy na Alei Niepodległości. Czarne auto się zatrzymało, choć nawet sąsiadujący z pasem rozbiegowym pas jest wolny. Zobaczcie teraz na srebrne auto. Ono musiało się zatrzymać przed wjazdem na pas rozbiegowy, chociaż z lewej strony nie nadjeżdża w ogóle żadne auto. Do takich absurdów dochodzi w dzień. A co powiedzieć o nocy? Nawet jeśli jesteśmy jedyni na skrzyżowaniu, stop to stop. Niestety znaki stop nie zlikwidowały podstawowego mankamentu tego skrzyżowania, czyli widoczności na prawą stronę. Na lewo przez szybę kierowcy jest ona doskonała, tak jak w tym dostawczaku. Gorzej jest jednak z widocznością na prawą stronę. I nie chodzi wcale o trójkąt widoczności, bo te na tym skrzyżowaniu są doskonałe. Chodzi o słupek po prawej stronie oraz pasażera na prawym przednim siedzeniu. To dzięki nim mamy bardzo utrudnioną obserwację nadjeżdżających aut od strony Kauflandu. Szczególnie kiedy zamierzamy skręcić w lewo. Wtedy patrzymy często przez szybę od tylnego pasażera. A co ma powiedzieć kierowca dostawczaka, który jest zabudowany?
Podobno starostwo zamierza wydać pieniądze i przebudować to skrzyżowanie na rondo. Tylko po co je przebudowywać? To już jest rondo. Wystarczy je dobrze oznakować. Nawet można postawić te stopy, skoro się sprawdziły. Znalazłem taki przypadek w Lublinie. Jest to rondo ze znakiem stop na wjeździe. Aczkolwiek jest to spowodowane słabą widocznością poprzez bariery, które widzieliście po lewej stronie. Nie są podobne te skrzyżowania? To teraz zobaczcie, jak funkcjonuje skrzyżowanie, które jest podobne do naszego Inoronda. Na tym skrzyżowaniu, na dwóch jego wlotach ustawiono znaki stop. A to z powodu słabej widoczności na lewą stronę. Dlatego, że na wiadukcie ustawione są bariery, które zasłaniają widoczność. Jak zauważycie, i tak nie wszyscy kierowcy stosują się do tego znaku. Widocznie bariery są na tyle niskie, że nie zasłaniają widoczności, ale znaki ustawiono na wyrost. Dla bezpieczeństwa znakologa. Ale wróćmy do samego skrzyżowania. Popatrzcie, jak płynnie odbywa się na nim ruch. Pytam, czy kierowcy w Inowrocławiu są głupsi od kierowców w Lublinie? Czy nie daliby sobie rady przy takiej organizacji ruchu? Nic nie trzeba przebudowywać. W Inowrocławiu wystarczy tylko zmienić organizację ruchu, czyli ustawić odpowiednie znaki, a pieniądze przeznaczyć na ważniejsze rzeczy, choćby remonty innych ulic. A może to właśnie inowrocławski znakolog boi się, że nie umiałby przez takie skrzyżowanie przejechać? Zapytam jeszcze raz. Panie znakologu, dlaczego traktuje pan kierowców inowrocławskich jak idiotów? My też potrafimy jeździć z ruchem okrężnym. Jeździmy do innych miast i jakoś z tych miast wracamy. A teraz zostawiam Was z widokiem tego ronda. Zobaczcie, jak to działa.